Cześć, z tej strony Jarek Poleca, witajcie serdecznie na moim kanale. Seria Kino z Gwiazdami. James Franco i Jean Reno w filmie Flyboys. Słuchajcie, akcja dzieje się w czasie I wojny światowej i odpowiedzialnym za efekty wizualne jest pan Dean Devlin, który robił efekty specjalne dla Dzień Niepodległości czy dla Patriota. Bardzo dobry film z wartką akcją. Polecam serdecznie. Dogma. Diabelnie śmieszna komedia o aniołach. I kogo my tu mamy? Matt Damon i Ben Affleck. No patrzcie. Jeszcze Salma Hayek jest. Rewelacja. Ja Frankenstein. Bardzo dobry film. Oglądałem, muszę polecić wam serdecznie. Jeśli ktoś chce coś na wieczór fajnego z przymrużeniem trochę oka obejrzeć, no to ten film będzie idealny. Bardzo dobre efekty specjalne. Następny dzień w raju. Nie widziałem tego filmu, nie będę wam zmyślał, o czym jest, ale James Wood i Melanie Griffith zapewniają bardzo dobrą rozrywkę. Dwoje bardzo dobrych aktorów. Polecam serdecznie. Czerwone pantofelki, doskonały horror. Czy ja wiem? No zobaczymy. Nie widziałem, ale nie, to jest japońska produkcja. To słuchajcie, jeśli to jest japońska produkcja, to będzie naprawdę dobry horror. Korea Południowa. Tak, to jest Korea Południowa, nie Japonia. To będzie bardzo dobry horror. Johnny Mnemonic. Przed Matrixem Keanu Reeves występował właśnie w Johnnym Mnemonicu. Również o wirtualnej rzeczywistości, o hakerach. Polecam serdecznie. Oj, tutaj mamy Hansa Klossa. Hans Kloss. Stawka większa niż śmierć.
Widziałem tylko urywki. O, tutaj głównych bohaterów dwóch ze znanej serii Kapitan Kloss. Stawka większa niż życie. A tutaj pod tyłu stawka większa niż śmierć. Jeszcze wtedy Patryk Vega kręcił dobre filmy. Teraz Patryk Vega już nie kręci dobrych filmów. Klasyk, klasyk, bardzo dobry film. Klasyk, Grace. Słuchajcie, aż wstyd, jeszcze nie rozpakowane jest. No, jeszcze nie rozpakowane jest, ale film widziałem na streamingu, ale mam również wersję na DVD. Uwikłany Pierce Brosnan. Brosnan. O tak, nie Brosman, tylko Brosnan. Aktor, obecność tego aktora zapowiada, że będzie fajny film. No, romans w tle namiętny i intryga również. Czyli co? Zapraszam Was na Uwikłany z Pierce'em Brosnanem. Ja się muszę Wam wytłumaczyć, skąd mam te filmy jeszcze zapakowane. Słuchajcie, będąc nad morzem, były rozstawione takie duże, duże namioty i tam było wszystko po złotówce, po 2 złote. I właśnie stamtąd mam też te filmy. Tak właśnie oryginalnie zapakowane. To z takich właśnie wyjazdów przywożę filmy z nadmorza. I to nie są jakieś tam wielkie sumy, to są dosłownie kilka złotych taki film kosztuje nad morzem w tych dużych namiotach. X-Meny, wiadomo, nie trzeba przedstawiać tej serii. Ostatni Bastion, kawał świetnej science fiction. No, fajnie. Cela. Jennifer Lopez wciela się w detektywa, który zagląda do głowy przestępcy dzięki technologii, która jest dostępna w tym filmie. Bardzo mroczny film. Bardzo mroczny.
Z tego co wiem, to powstała część druga, ale chyba już bez Jennifer Lopez. A ta pierwsza część jest bardzo mroczna. To jest młoda psycholog. Ona współpracuje z policją. Właśnie, właśnie. Polecam serdecznie na wieczór. Bardzo dobry film. Cela. Val Kilmer, Ukryta tożsamość. Val Kilmer jeszcze zdrowy, jeszcze młody. Film będzie bardzo dobry. Polecam serdecznie. Moja ulubiona komedia. Ptaszek na uwięzi. Rewelacja. Mel Gibson i Goldie Hawn, czy jakoś tak, w przebojowej, sensacyjnej komedii Ptaszek na uwięzi. Jeśli nie wiesz, jak spędzić fajny wieczór i mieć dobry humor na wieczór, to ten film zaspokoi twoje oczekiwania. Ptaszek na uwięzi. Riddick, Kroniki. Wersja dla wypożyczalni. O, patrzcie. Wersja dla wypożyczalni. I to będzie chyba trzecia część tego filmu. Powstała cała trylogia. Pierwszy z tej serii był Pitch Black. W każdym razie lubisz pościgi i Vin Diesel jest tutaj w formie, ucieka, goni, dużo bitki takiej, wiecie, jatki jakiejś takiej, jak w tych filmach science fiction, to wszystko jest wyreżyserowane bardzo dobrze. Bardzo dobre efekty specjalne w tym filmie są. Polecam serdecznie. Autostopowicz, powiem wam. Rutger Hauer w bardzo dobrej roli psychopaty. No ten aktor uwielbiał grać takich właśnie złoczyńców. Pewien młody człowiek zabiera autostopowicza.
No i właśnie cała historia będzie osnuta na spotkaniu tych dwóch panów. Psychopata i nic nie przeczuwający kierowca samochodu. Wampiry. Kolekcjoner. Kolekcja filmowa. Tak, tak, tak. Straceni chłopcy. Klasyk. Lata temu widziałem na VHS-ie ten film. Jeszcze jest zapakowany, jak widać. I co my tutaj mamy? A, wampiry. Tak, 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 wampiry tu są. Lubisz filmy o wampirach? To jest film dla ciebie. Łowcy wampirów. Znowu. Znowu łowcy wampirów. James Wood. Też się będzie działo. Też się będzie działo. Wiecie co? Sobie ten film muszę odłożyć, bo to będzie dobre kino. To będzie dobre kino. Na boczek, na prawą stronę. Regulamin zabijania. Co tutaj jest? Reguły można złamać, bohatera nie. Samuel L. Jackson, Tommy Lee Jones. Dwóch wspaniałych aktorów. Film zapowiada się świetnie. Nie widziałem jeszcze. Tytuł: Regulamin zabijania. No, super. Półka się zrobiła pusta, a tam z tyłu jeszcze coś jest. Chwila przerwy. I zaczynamy dalej oglądać w tym samym odcinku. Uła, powiem wam, tych filmów się narobiło, narobiło się, wyciągam je i wyciągam, a non stop nowe dochodzą. Dobra. Columbo. W Polsce znane jako Colombo. Motyl w odcieniach szarości. Jeden odcinek tutaj? Tak, jeden odcinek. Odcinki, muszę powiedzieć, są długie, bo nawet po półtorej godziny. Bardzo dobry, detektywistyczny film w starym stylu.
Manga. Co my tutaj mamy? Manga. A słuchajcie. Manga, manga, manga. Cóż tutaj jest? Rok 2067. Cyberimperium odgradza się od reszty świata superszczelną barierą energetyczną. Cały kraj staje się jedną wielką zagadką. Rok 2077. Zrobotyzowany oddział specjalny SWORD wyrusza z tajną misją spenetrowania bariery. To, co zostaną na miejscu, przerasta ich najgorsze koszmary. Wysokobudżetowe anime. Właśnie. Z jakiego to kraju będzie? Japonia chyba. Zobaczymy, czy jest gdzieś napisane. Nie, nie widzę. W każdym razie polecam. Piraci z Karaibów, to wszyscy wiemy, czego się spodziewać. Wesoła zabawa w piratów. I Johnny Depp. Chyba w swojej najważniejszej roli życia. Tak mi się zdaje. Harry Potter i Insygnia Śmierci, część druga. Ciekawe, czy mam część pierwszą. Wiecie co, oglądałem te filmy, jak była jedynka, dwójka, trójka, czwórka może, ale potem przestałem to oglądać. To już nie moja bajka. Edycja jednopłytowa. W każdym razie. Polecam. A co mam nie polecać? Kryptonim Alexa i Lorenzo Lamas. Bardzo udany film, muszę powiedzieć. Wartka akcja. Z tego co pamiętam, to wartka akcja. No Lorenzo Lamas jeszcze był w formie. Polecam serdecznie. Lekki, lekki film. Jak widać o zabarwieniu lekko erotycznym. Może. Warto zobaczyć. Szklana pułapka. Słuchajcie, ze szklanej pułapki to ja najbardziej uwielbiam część drugą. A to jest piątka.
Też się bardzo dobrze ogląda. Odkładam na prawą stronę, bo sobie muszę ten film przypomnieć. Wolverine. Kto lubi miecze samurajskie, w tym odcinku, w tej części tego popularnego herosa Marvela, zobaczy miecze samurajskie. A dlaczego? No właśnie, to już musicie zobaczyć sami. Nie będę zdradzał intrygi. Room 6, pokój numer 6. Ha, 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 ha. No zdjęcia są intrygujące, powiem wam. Zapowiada się na horror. Szósty zmysł i drabina Jakubowa w jednym. No to musi być coś fajnego, mam nadzieję. Słodki listopad, Keanu Reeves i Charlize Theron. Sorry, że tak przesadzam z tymi nazwiskami, ale cholera wie, jak to się czyta, nie? Tak naprawdę jak się czyta? Schwarzenegger to się nie czyta Schwarzenegger czy Schwarzenegger w oryginale. Ale my wszyscy mówimy Schwarzenegger, a tak naprawdę jest inaczej. To będzie w tej serii, trzeciej serii będzie ostatni film. Transformersi Zemsta Upadłych. Książka i film. Tak, jeszcze zapakowane, kupione nad morzem za 3,50. 17 minut. Długi odcinek. Długi odcinek. No cóż, subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, udostępniajcie, niech się kanał rozwija. Cześć.